Drodzy Państwo, w trakcie naszych spacerów muzycznych po dawnych latach raz po raz pada na nas smużka cienia związana z faktem, iż przypominamy sobie rzeczy przykre z dziejów tej starszej muzyki. Taka smuga cienia padła dwudziestego sierpnia z powodu, iż tego dnia w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym zmarł francuski piosenkarz Joe Dassin. Piosenki wykonywane przez niego przetrwały jego śmierć nienaruszone i do dzisiaj cieszą nasze uszy równie mocno jak wtedy, kiedy figurowały na pierwszych miejscach światowych list przebojów. No i piosenki Joe Dassina nierozerwalnie wiążą się z Francją, co bynajmniej nie było takie pewne od początków jego kariery, ponieważ jego pochodzenie i droga życiowa były dość skomplikowane. Otóż Joe, czy wcześniej Joe, urodził się w rodzinie żydowskiej jako syn reżysera Gilles Dassina, wychowanego na Bronxie, dla którego to Gilles pierwszym językiem był jidysz. Żeby to było jeszcze bardziej skomplikowane, ojciec Joe, czy raczej jeszcze wtedy Joe Dassina, zapisał się do amerykańskiej partii komunistycznej i dlatego w roku pięćdziesiątym trzecim został wydalony ze Stanów po tym, jak stanął przed komisją do spraw działalności antyamerykańskiej senatora McCarthy'ego. Ów Gilles Dassin dzisiaj jest pamiętany głównie za film pod tytułem Rififi z pięćdziesiątego piątego roku, zresztą nagroda za najlepszą reżyserię w Cannes, w którym to filmie pokazał drobiazgowo, jak można z sukcesem dokonać napadu na doskonale strzeżony sklep jubilerski. I po tym filmie iluś tam amatorów łatwego zarobku powtórzyło dokładnie ten sam scenariusz w realu. Zobaczyli go w filmie, sprawdzili z sukcesem. Policja francuska mówiła nawet o napadzie typu Rififi i w języku polskim starsi rodacy pamiętają sformułowanie na przykład zrobić rififi, czyli dokonać brawurowego włamania, takiej koronkowej, włamaniowej roboty zakończonej sukcesem. To tato Gilles Dassin, bo jego syn Joe, czy wcześniej Joe, długo nie mógł się zdecydować. Kształcił się w Stanach, potem w Szwajcarii, planował zostać najpierw etnografem, potem aktorem i w końcu dopiero piosenkarzem. Na uniwersytecie w stanie Michigan w klubach studenckich śpiewał z gitarą piosenki country, ale nikt nie zwracał na niego szczególniejszej uwagi. Były to raczej występy dla przyjaciół, podobnie jak potem w Detroit, gdzie grywał do kotleta w nocnych klubach, no raz amerykańskie country, raz piosenkę francuską, co mu tam kto zawołał z sali. W każdym razie Joe skończył grzecznie amerykański uniwersytet w Chicago i zdecydował się próbować szczęścia w Paryżu. Wydawało mu się, że największa kariera ściele się przed nim w filmie. No wiadomo, tato, reżyser, który tutaj akurat kontynuował filmowe zainteresowania. Ale Joe, czy już bardziej Joe, na ekranie się nie sprawdzał. W amerykańskich piosenkach country też się nie sprawdzał. Nikt we Francji nie chciał tego słuchać. W związku z tym Joe, czy raczej Joe Dassin, przerzucił się na piosenki francuskie. No i doszedł do wniosku, że Francuzi potrzebują specyficznej piosenki. Lekkiej, bezproblemowej, o miłości, takiej, która pozwala zapomnieć o gorszych stronach życia. To nałożyło się na fakt, iż Joe poznał Maurice Messiera, wielką damę swojego serca, a także kompozytora Valentina Tabula, który zagrał mu na pianinie piosenkę. Nazywała się ona pierwotnie Waterloo Road i chodziła sobie po jakichś zespołach rockowych drugiego sortu, nie zdobywając absolutnie popularności. Ale te nuty zachwyciły Joe, który mówi, że po pierwsze powinno to być zaśpiewane po francusku, ale trzeba dopisać tekst, a po drugie niech w tym tekście znajdzie się nazwa jakiejś znanej francuskiej ulicy, najlepiej tej najbardziej znanej, a więc Champs-Élysées. I kiedy piosenka ukazała się na singlu w roku sześćdziesiątym dziewiątym, Francja, a z nią cały świat oszalał na jej punkcie, no i powoli zaczął szaleć na punkcie samego Joe, czyli Joe Dassina, który zaczął być jednym z najchętniej słuchanych i najbardziej podziwianych piosenkarzy, w dodatku oglądany jako niezwykle przystojny mężczyzna. Tymczasem Maurice i Joe w sześćdziesiątym szóstym roku się pobrali, ale cierpliwości starczyło im tylko na najbliższych dziesięć lat. Ich związek zaczął więdnąć i wtedy w samolocie Joe usiadł obok pewnej zdenerwowanej dziewczyny o imieniu Christine, która przed chwilą dosłownie zerwała ze swoim chłopcem. Wyglądała na kompletnie roztrzęsioną i Joe próbował ją jakoś uspokoić, choć ona wcale nie miała ochoty na jego towarzystwo. W każdym razie skończyło się na wspólnej kawie w barku i już było wiadomo, że Joe i Christine są sobie przeznaczeni. Ukrywali jednak swój romans przez wiele lat, spotykając się pokątnie w rozmaitych hotelikach i w różnych stronach świata, ale taki konspiracyjny romans przecież nie mógł trwać długo. W roku siedemdziesiątym ósmym Joe i Christine byli już małżeństwem, urodziło się im dwóch synów i Joe Dassin był do tego stopnia szczęśliwy, że zamierzał zupełnie zerwać z estradą, z nieskończonymi wyjazdami na koncerty i po prostu zacząć wieść życie rodzinne. Był już bowiem syty sławy, uznania i pieniędzy. Niestety jego radość była przedwczesna, ponieważ ten związek z dość niespokojną i mało stabilną uczuciowo Christine również się wypalał, zwłaszcza że kobieta miewała zupełnie nieoczekiwane, a burzliwe napady zazdrości, które to niebezpieczne stany próbowała najpierw topić w alkoholu, a potem zażegnać przy pomocy znacznie bardziej niebezpiecznych substancji chemicznych. Co gorsza, sekundował w tym swojej żonie także Joe Dassin. Coraz częściej widywano go w stanie upojenia, coraz częściej miewał też nieobecny wzrok, jaki się demonstruje po zażyciu substancji psychoaktywnych. No i drugi związek kończy się w sądzie. Christine odbiera Joe dwóch synów, on zostaje sam ze swoją muzyką, ale muzyka nie cieszy go już tak jak dawniej. Nie cieszą go też tłumy fanów i fanek, jakie spotyka na koncertach. Staje się coraz bardziej wyczerpany nerwowo. Na starszych nagraniach widać, że to już wrak człowieka i że depresja dobiera mu się do skóry dość mocno, że bardzo przeżywa fakt, iż jego druga żona zostawiła go i zabrała dzieci. No i ta niedobra sytuacja zmierzała nieuchronnie właśnie do dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, kiedy to Joe umiera wyczerpany nerwowo i zdjęty głębinową depresją. Umiera na atak serca. Ta smutna śmierć, jako się rzekło, bynajmniej nie przytamowała jego popularności, a nawet jakby przeciwnie. Przez całe lata osiemdziesiąte, a i później, a i do naszych czasów grywa się jego piosenki, a lekka paryska mgiełka, która im towarzyszyła, nie rozwiała się przecież do dziś.